Zanim Państwu podziękuję za udział, to jeszcze chciałem ten krótko wątek wrocławski, który rozpoczął pan Litwiniec, i bo mm, warto wspomnieć, że pod koniec lat osiemdziesiątych przynajmniej dwa ośrodki we Wrocławiu posługiwały się analizą marksistowską do krytyki późnego P R L-u. I to zarówno po stronie opozycyjnej, jak i tej, której, którą byśmy przypisali stronie partyjno-partyjnej. Bo warto przypomnieć, że pod koniec lat osiemdziesiątych na przykład Polska Partia Socjalistyczna Rewolucja Demokratyczna formułowała analizy późnego P R L-u właśnie z pozycji marksistowskich i w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku ukazał się nawet we, fran- we francuskojęzycznym piśmie Imprekor związanym z czwartą Międzynarodówką bardzo znany tekst Józefa Piniora, który pisał o, o burżuazyjnieniu biurokracji partyjnej, a w tym samym czasie funkcjonował we Wrocławiu na przykład bardziej związany z partią tygodnik Sprawy i Ludzie, gdzie także z pozycji marksistowskich piętnowano działania nomenklatury, posługując się właśnie retoryką, retoryką marksistowską. Ale to tylko taka krótka dygresja na temat, na temat takiego wątku wrocławskiego i tego, że ten marksizm był używany także w końcówce lat osiemdziesiątych we Wrocławiu. I na zakończenie chciałem Państwu przytoczyć taki bardzo krótki fragment, ponieważ w dwutysięcznym roku pismo Lewą Nogą e, opublikowało, poświęciło cały numer e, Karolowi Marksowi, cały numer nazywa się Aktualność Marksa i ten numer otwiera rozmowa Stefana Zgliczyńskiego właśnie z Jackiem Kuroniem. I Stefan Zgliczyński, wywiad odbywał się w mieszkaniu Jacka Kuronia i Stefan Zgliczyński mówi: widzę właśnie, że Błękitna Seria, czyli dzieła klasyków marksizmu, stoi na poczesnym miejscu w twojej bibliotece, nie oddałeś jej na makulaturę. Jacek Kuroń odpowiada: używam jej stale, choć z przerażeniem stwierdzam, że niektóre tomy mi giną, stale ktoś pożycza, a potem bądź tu mądry człowieku, komu potrzebny był Marks. Dzieci, dzieci zawsze mówią, że to pewnie Modzelewski zabrał. A tu się okazuje, że nie żaden Modzelewski, ale jakiś młody człowiek. I na zakończenie, na zakończenie tego wywiadu, gdy Zgliczyński sprzecza się z Kuroniem o to, czy jest możliwy ustrój społeczny, gdzie bez dominacji rynku, Jacek Kuroń mówi: uświadomiłem sobie, w domyśle po latach, że nie ma sposobu wydawać jednoznaczne oceny, tak jak nie ma jednoznacznych rozwiązań. To nie znaczy, że nie mamy ich poszukiwać. Przeciwnie, jest to naszym obowiązkiem. Dojdzie kiedyś do tego, że ludzie nauczą się uzgadniać swoje dążenia w skali całej ludzkości, wtedy ani rynek, ani państwo nie będą im do niczego potrzebne. Zgliczyński pyta, wierzysz, że to kiedyś nastąpi? Jestem o tym przekonany. I myślę, że tymi słowami Jacka Kuronia możemy spuentować dzisiejsze spotkanie, za udział w którym serdecznie dziękuję zarówno zacnemu gronu panelistów, jak i także Państwu, że zechcieliście poświęcić ten mroźny Grudniowy wieczór na spotkanie z Jackiem Kuroniem, Karolem Modzelewskim i z listem otwartym do partii. Zachęcam Państwa do zakupu tej książki, kolejnych, kolejnych tomów pism politycznych Jacka Kuronia. Zapraszam także na kolejne spotkania firmowane przez Krytykę Polityczną, które w nowym roku będą odbywać się w naszym mieście, zarówno w tym miejscu, jak i w zaprzyjaźnionej księgarni Falanster przy ulicy Świętego Antoniego. Także wszelkie informacje znajdziecie Państwo, zna-, znajdziecie Państwo na stronie internetowej krytyka polityczna kropka p l, do której odwiedzin serdecznie Państwa zapraszam. Jeszcze raz serdecznie dziękuję i do zobaczenia.